Cześć, siemanko, z tej strony Nolif. Dzisiaj będziemy oglądać sobie akcje w Minecrafcie, które wywołują niepokój. I jako że dzisiaj będziemy u wielu streamerów, no to warto być zaszczepionym. Ja jestem zaszczepiony i fajnie, jakbyś ty się zaszczepił. Ja byłem ostatnio na szczepieniach i tak, nie boli i dzięki temu można wrócić do normalności, więc hashtag szczepimy się. Ja na przykład dzięki temu teraz, w te wakacje, będę sobie mógł polecieć za granicę i tam spędzić sobie czas. Także fajnie, zachęcam cię. Oczywiście to jest twój wybór. A teraz zostaw łapkę, jak możesz, i lecimy do odcinka odwiedzić kilku zagranicznych streamerów, także. A jeszcze zanim zaczniemy, to będziecie mieć polskie napisy do wszystkich sytuacji, także myślę, że fajnie. Lecimy.
I think this is just a dangerous cave.
Why?
No ja też tak myślę.
Like, you should probably get out of here.
Okej, niebezpieczny cave.
Zombies and creepers and
Raz, jeden mobek, drugi mobek tam był, trzeci mobek, czwarty, piąty, szósty, aż mi się pan Góra sytuacja przypomina.
wait, did he clip this or something?
Możecie wejść na jego kanał, on na shortsach ma taką samą sytuację. Nie no, koleś jest totalnie bombardowany tutaj przez wszystkich.
Oh my.
Ja nawet nigdy takiej akcji nie miałem, a gram w Minecrafta od 10 lat.
Is that even legal?
<laughs> No to jest, powiem tak, to nie jest na pewno realne i koleś padł.
The amount of creepers that there are?
Okej, koleś się kopie w dół, jest to jeden z najpopularniejszych speedrunnerów.
Oh!
I znowu wpadł do cave'a, gdzie jest dużo mobów. Ja nie wiem, czemu się takie rzeczy dzieją, ale daje mi to pomysł, może jakaś seria, na przykład hardcore, ale jest milion mobów wszędzie, to by było dobrze.
What? So should I enter for the clip for the TikTok, bro?
Dobra, skupmy się na fabulce. Wy macie napisane.
For the TikTok, do it for the TikTok. No, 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 me, no, me, no, me, no, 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 let me do it, me.
Let me do, okej, koleś wejdzie.
Okay. Yo, bro, look, this is Robin's crib. Yo, mama, let's enter his crib, bro.
<laughs> Ja pierdzielę.
Oh!
To chora akcja, dobra. Koleś się kopie w dół, nigdy się nie kopiemy w dół, chyba że jesteś takim kolesiem dobrym jak on. I wiaderko. Easy, nic się nie stało. I znalazł lava poola, bo to chyba jest speedrun, więc całkiem spoko.
I'm telling you, Crimson Forest and those hoglins, you're dead.
I have no gold.
Okej, dobra. Tu czasami potrafi być niebezpiecznie, szczególnie w takich sytuacjach.
Oh my god!
Ile tego jest, ty?
What the hell is this?
Dobra, chyba takiego czegoś też nie widziałem.
Oh my god!
Dobra, do góry, do góry, do góry. Dobra, na całe szczęście koleś zaczaił. Ale prawie spadł. Uff, ty, dużo tych hoglinów. Raz, dwa, trzy, 10 ich tam było. O, tu jest hardcore, widać, że dużo, dużo koleś gra. Puh. No, no. Ty, ile on wykopał tego. Nice, nice, widzę, że dużo gra na tym świecie. Pie to face on tam miał w tych celach donate'ów? Okej, nieważne. Jeden z lepszych speedrunnerów ogólnie na świecie. Oj, oj, oj. Patrzcie, jaki on jest dobry mechanicznie. Cyk, perełka. Patrzcie. Void go zjada, cyk, jeszcze wiadro. No nie, no koleś jest, ja jestem generalnie jego fanem. Uważam, że jest jednym z najlepszych speedrunnerów. Możecie sobie zobaczyć. Wszystkie niki macie w górnym rogu ekranu. Tu. Także warto zobaczyć. Koleś spadł od szkieleta, no i tutaj chyba... Nie, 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 dobra, przeżyję, przeżyję. Ale to nie jest hardcore. Zawsze jak są hardcore, to są te emocje.
Raining creepers, man, they give me anxiety for sure.
Ojej, tutaj jeden FPS. Uuu, ile razy takie coś się zdarza. Właśnie na hardkorze chyba najłatwiej zginąć w takim cave'ie, bo często creepery spadają na twarz. Dobra, speedrun, tutaj mamy 32 minuty, koleś jest przy enter do netheru. Ojej, ojej, akcja z mojego manhunta, tak jest, dobra. Okej, kurde, próbuję się podsadzić. Dobra, jedno serduszko. Robi tutaj skok, dobra, jest bezpieczny. I co on teraz zrobi? Co on może teraz zrobić? Dobra, je bread. I tepło go, ale jakim cudem? Co to był, jakiś lag?
Co to był, jakiś lag, ty? Ja nie zaczaiłem, ale okej, dobra.
What is hitting me?
W każdym razie koleś no zwalił sytuację totalnie. Jakiś nieznany streamer, bym wam powiedział, jeżeli bym go znał.
There's an invisible pigman. What?
Ale jest Invisible Pigman, to jest najgorsze, wiecie co? Raz na hardkorze moim też zginąłem przez to, że był niewidzialny były pigliny i to jest tak
I'm on half a heart.
You almost messed that up.
denerwujące, bo nie masz na to wpływu.
Almost messed that up. Okay, okay.
Okej, ten koleś jest bardzo popularny, gra na Dream SMP.
I need Steam.
Oglądam czasami
Please.
Look at me go, look at me go.
jego streamy.
Why did you punch me?
Pa, pa, pa!
That almost went so wrong.
Zrzucił go i prawie spadł.
That almost just put me
Okej, okej.
You didn't give me
Bardzo,
directly into the lava.
Steam.
bardzo fajny streamer, polecam generalnie. On ma jeden z nielegalnych przedmiotów na Dream SMP w ogóle. Jeżeli byście chcieli historię o nielegalnych przedmiotach na Dream SMP, to dajcie znać, to mogę wam zrobić, bo znam całą historię tego serwera. Wow, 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 wow.
My man did this whole thing with a straight face, too.
Okej. Illumina. Illumina z kamerką? Od kiedy ty? Illumina to też jest jeden z lepszych graczy, jak nie najlepszy mechanicznie gracz Minecrafta, albo najbardziej znany speedrunner to na pewno. On na przykład nie gra na F3 w ogóle, więc jak przechodzi Minecrafta nie używając kordów. Nie, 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 nie. Czemu ona puściła klawiaturę i myszkę? Ty, ona się poddała w pewnym momencie.
Right?
Tak się nie robi, tak się nie robi.
So Katie asked me yesterday what I...
Ostatnio w ogóle ktoś z widzów... Wow, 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 pan Góra Teksturpak normalnie. Ostatnio ktoś z widzów pytał się mnie, kiedy będzie oglądanie filmów i chyba spełniłem jakieś marzenie jednego widza. Co to jest? Czemu te kolory się tak mienią i czemu ona jest postacią z anime? Nieważne, nieważne.
Home.
Okej, to nie było straszne. To nie było straszne. Nie, to nie było straszne. Szczególnie, że to nie jest hardcore i żelazne itemy. Myślę, że to się by nic nie stało. Ale było blisko. Dobra, to jest ten sam koleś, co jestem jego fanem generalnie od speedrunów. Ale tutaj ma przewaloną sytuację. Ale ile on ma budulca, ty? On musiał mieć TNT 100%. Ale nie, on ma złoty kilof, czyli złotym kilofem. No, jaka walka jest z tym gastem potężna. Ale słuchajcie, jak on wali w guziki. Ja pierdzielę, ty. Ty, to pod jakiś manhunt się nadaje ta sytuacja normalnie. A to się wydarzyło normalnie na live'ie, ty. Dobre, dobre.
Quick block placement skills will get you out of a lot of situations.
Okej. Dobra, jakiś szybki blok będzie postawiony. Czekajcie, czekajcie, zobaczymy co góra. Ty. Dobra, cyk. Okej. Not bad, ale nie jest trudne jakieś.
As you can see, these are intentional trees.
Tutaj też jakieś lekkie lagi kolega ma. Ale nie wiem co to...
They even have signs just to make sure you...
O nie! No i tyle! To żeś pokazał, to żeś pokazał. To żeś pokazał tabliczkę, no. Dobra, koleś sobie ma jakąś bazę zbudowaną pod ziemią. Ale tragiczna jest ta baza, ty. To początek dopiero hardcora. Creeper za nim pół! Ale przeżył. I już były większe emocje, bo to jest hardcore. Ja uwielbiam to naprawdę.
I knew that was gonna happen.
Pamiętajcie, że link znajdziecie w opisie też, jak chcecie obejrzeć.
Man.
Dobra, koleś spada.
Oh God.
Ale nic mu się nie stało.
I'm an absolute tank, chat.
Buty z feather falling. Buty z feather falling. Feather falling 100%.
How did I survive that?
Musi być feather falling na butach, no ja nie widzę. O, Filza to jest jeden z bardziej obecnie znanych minecraftowych streamerów. I widzę, że on lata sobie pod bedrockiem. Okej. Widzę, że u góry też jakieś są dziury w bedrocku i wyglądają na jakieś koło, więc prawdopodobnie jakiś projekt na serwerze z wywaleniem całego bedrocka i zrobieniem jakiegoś koła.
The digging down the center block, the standing there after the This whole thing just got me so scared.
Okej. Ten koleś zrobił to specjalnie jak coś, to jest ten dobry streamer z Minecraftowy. Okej. 11 w ogóle godzina streamowania.
Alright, well, I'm never trying that again.
<laughs> Okej.
Kai?
Nigdy nie będzie tego więcej próbował, wiadomka.
Yeah, I might call you. I'll call you Kai then.
Oj, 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 oj. Ja też tak raz zginąłem, przyznaję się, i to była tragiczna śmierć.
What just happened?
I tu jest hardcore co najlepsze, więc no, było blisko, chociaż miał totem. Jeju, jak można grać na Quake Pro i na takim... Co to w ogóle za jakieś miasto jest w tle, gościu tam na tym timerze. Dobra, ja tu nie wiem, co się dzieje, ale aż takie klipy od razu się gorzej ogląda. O Jezus, o Jezu, tutaj znowu akcja Hoglin. Nie no, ale tragicznie jest zrobione. Dobrze, że to nie jest Soul Sand Valley Biome, bo jakby to był szkielet i go szczelił, to jest koniec. W ogóle też ten film o tych fasilach bym mógł wam zrobić w Netherze.
Je vais mourir dans la lave.
Czyli o tych blokach kości, bo też wszystko umiem i znam całą historię. No nie! Lis, nie zgin ty, to jest najgorsza śmierć, ja wiem coś o tym, bo sam zginąłem tak wielokrotnie w Minecrafcie, jak szukałem Ancient Debris. W ogóle fun fact z Ancient Debris, kiedyś z Sandrą próbowaliśmy zrobić full
Clip ça, Ryan, clip ça, Ryan, clip ça.
Well, this is definitely an aggressive welcome party.
beacon
Limited, and it's not because apparently fish is fairly healthy.
i uzbieraliśmy jeden cały shulker box i przestało się nam chcieć. No i nagrania przepadły i...
I can't see.
Wow, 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 wow.
I can't get out of the portal.
Wow, wow, co się dzieje? Jeszcze pigliny uderzył. Sweeping edge na mieczu i to jest hardcore. Większych tych napisów się nie dało mieć z prawej strony. Ja pierdzielę, ale akcja jest, ale akcja jest. Nie ma totemu w ręce, nie ma totemu, widzowie. Ty, przegra, deduwa. Oni do portalu wbili, on teraz wraca z nimi. Ja pierdzielę, ty.
What?
My fellow piglin friend.
O kurde, przeżył to, ale na farcie totalnym.
What, are you gonna attack me?
Na farcie totalnym.
Well, I have a piece of golden armor.
Okej, no stary.
Get out.
To, że on cię zaatakuje.
Get out.
Że on cię no co ty robisz, stary?
Why are you attacking me?
Co ty robisz? No bo kradniesz mu złoto, ty.
Bro! Bro!
To atakuje cię.
Bro, I just mined your ore!
To jakby ci ktoś wszedł do domu i ukradł 5 zł z portfela.
Am I not allowed to mine the piglin's ores or something?
Tak moim zdaniem to wygląda, dobra? I
Oh my god, why didn't...
Why are you hitting yourself?
chyba to będzie tyle tutaj w tym filmie.
I just heard the hit sound and now that mad.
Więc dobrze, że się zaszczepiłem, bo nawet byliśmy dzisiaj w Netherze, w Endzie i w
I'm gonna die. Why? Why?
Go away, go away, go away, go away, go away.
Survivalu, w sensie w Overworldzie, także ty się możesz też zaszczepić i będzie git, będziesz mógł ze mną zwiedzać takie wszystkie biomy w Minecrafcie i w życiu prawdziwym.
Why you do this to me?
Okej, jest Creeper.
All right.
O nie, o nie, o nie, o nie, on tam wchodzi.
Oh, don't do it. Oh, don't do it.
Okej, cofa się. Ty, jak on bada teren, ten Creeper, nie?
Oh, is it going down out there?
Normalnie się tego nie widzi, bo on patrzy ze spektatora. O, ale blisko było, blisko było.
Okay, dude.
Zbejtował Creeper. Hardcore. Uuu, co za mocne lądowanie. Bym tutaj przytoczył pewien fakt, ale nie mogę.
Is it our temples there?
O, lądowanie całkiem spoko było. Cyk, cyk, koleś gdzieś spać. A Creeper był obok Creeper 100%. Ja widziałem, ja widziałem, ja widziałem.
Uf, widziałem tego creepera, widziałem, no. Także było niebezpiecznie, dobra. Tutaj koleś zostaje drop, 2, pół serca, pół serca. No, ta perła to był jedyny ratunek w tej sytuacji, tak szczerze, bo nie wiem, jakby mi się miał uratować. No i to tyle. Jak mówiłem wcześniej, mogliśmy zwiedzić wszystkie biomy dzięki szczepionce, także hashtag szczepmy się. Mam nadzieję, że pójdziesz i możesz napisać w komentarzu, czy się zaszczepiłeś, czy nie. Wolę, jak się zaszczepiłeś. Zobaczymy, kogo jest więcej. Zostawcie łapkę, jak się wam podobało i następne oglądanie. Nie wiem kiedy, ostatnio było z 4 miesiące temu. Także wszystko zależy od was. Łapka w górę. Na razie, jak dotrwaliście do końca filmu, napiszcie kotlet mielony. Papa. I chętnie bym go zjadł.